Witamy serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym poniedziałku w Growboxie. Mówię witamy, bo jest nas tutaj całkiem ładne statko, patrzcie. Tak, tak, tak. Co to ja tam mówiłam, że chyba się w końcu z cycem dogadam? Że jest jakby lepiej? No nie jest. <laughs> Nie jest. Hoduję sobie przyjaciół, tak. Jak się w życiu nie ma, to se trzeba chociaż na roślinkach hodować. Dokładnie. Słuchajcie, no cóż zrobię? Zabiorę go stąd, jak skończymy gadać. Um, umyję go mydłem potasowym z, z tym olejkiem, no nie? Yy, I co? Wstawię go pod prysznic i zrobię mu opryski, niech tam sobie stoi. Yy, bo wiecie, pod prysznicem on będzie dłużej wysychać, no nie? Bo, bo te środki dobrze jest, żeby one były na roślinie trochę dłużej, no nie? No to nie o to chodzi, żeby szybko wyschło. No właśnie, więc no <laughs> taki jest plan, taki jest plan, tak? Przy okazji właśnie zauważyłam, że tu mi się woda skończyła. No muszę przyznać, że jakoś tak nie zwracałam na to za bardzo uwagi, bo zazwyczaj tutaj nic takiego nie stoi, no nie? Także, no cóż, przeoczenie, nie? <laughs> Jak to u mnie? Jak to u mnie? A tu co? No tu, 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 tu. Tu, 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 tu nic ciekawego, ale słuchajcie, ciekawością. Ha, ha, ha. Cyk, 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 cyk. Chodź, daj to, daj to, daj to, daj to. Tak wyglądam. Jeszcze się cały oczywiście nie otworzyłem. I jeszcze nie pachniam. Znaczy już trochę delikatnie, wiecie, no nie? Ale jak one się jeszcze tutaj bardziej roztworzą, no to będzie. No to będzie, ale jest bardzo ładny. Bardzo ładny. Oczywiście zaraz wam powiem, jak ta hoja się nazywa, bo przecież ja tego nie pamiętam. Nie ma szans. Natomiast cudowny. Cudowny kwiatuszek, bardzo mi się podoba. Jak ty się nazywasz? Bo tu jeszcze mamy jednego kwiatka. Eee, Gracilis. Gracilis. No tu jest jeszcze jeden. Się robi, no nie? Jest w drodze. Jest, jest, jest. O. Dużo cię tu, bratku. Dużo cię tu, bratku. A tu jak? To ten poprzedni liściu. No nie jest najgorzej. Nie jest, nie jest. A tu jak? No tu tak trochę wspak bym powiedziała. Tak sobie. Tak sobie. Tutaj się już doczepiliśmy sami do, do tego, więc na razie nie ruszam. Tu monsterka też gites. Właśnie, Paraiso. Co ty robisz? Bo, o Boże, gdzie ty masz tu? Burz, burz. Nie wiem. No, tu, tu jest nasz najnowszy liściu, ten tutaj. Ale czy on tam coś robi więcej, to, to nie wiem. O, cholera. Patrzcie.
To muszę tutaj jakoś stopę wstawić. Zapomniałam wyciąć i widzę, że obok też jest drugi. Znaczy to nie dlatego, że nie wycięłam tego pierwszego, no nie. One się po prostu tak tutaj tworzą. O proszę, patrzcie, znalezisko kolejne. No jestem przekonana, że ja wezmę tę doniczkę i znowu pewnie będzie, no nie, może nie dziewięć, nie, ale że znowu będą do wycinki <laughs> jakieś w większej ilości niż ja tu widzę z frontu, tak. Co my tu mamy? Tam w czeluściach rura się ukrywa u Bidadari. Tak. Tutaj na froncie, proszę, też rureczka u Bidadari. Tam z tyłu też widać jakąś rureczkę. Dobrze. To jest chyba nowy liściu ten tutaj, o. Tak mi się zdaje. O, tutaj mamy rureczkę płaczącą. Nie płacz. Nie płacz, Bidadari, nie płacz. To tylko poniedziałek. Tak. A tu co, to, co ty tu robisz? No listeczki robisz, takie malusienieńkie. No przynajmniej takie. Dobrze, że chociaż takie. Widzę, że, że wracasz do sił ewidentnie, bo cię coraz więcej ciebie robi. Bardzo dobrze. A ty czego nie kwitniesz, co? Bo tutaj koleżanka Aglaonema, droga Aglaonemo, to cały czas produkuje, a ty nie produkujesz. Tu rura. W tej rurce będzie problem się otworzyć, no bo tu, widzicie, rurka obok. Tak, tak. Tu kolejna rureczka. O, widzicie, no, no, Legacy, tu widać, tam w środku, w liściu. Le- Legacy nie ma czasu na kwiatki, ona się zajmuje liściami. Jest, jest bardziej użyteczna <laughs> w swoim obyciu. Się tak tu bujam, bo słuchajcie, no tu jest masa liści, a ja no nie chcę ich pouszkadzać, nie? Dlatego tak wiecie, się bujam tu. Red Veins, bardzo ładnie. O proszę, tutaj też z braku laku kwiatek, nie? Dobrze, wytniemy. Tu nowy liściu też jest, tak. Tu w ogóle jak ciemno, <laughs> Paraiso zabiera światełko. No, no nie jest źle, no nie jest źle. Nie jest źle. O, właśnie. Co ty robisz? Mhm, no tak. Domestos. Zobaczymy. Zobaczymy. A, no to, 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 no. No nie doczekam się wariegacji na tym goście. No nie doczekam się. Nie doczekam się. O, patrzcie, ruszyłam. Oj, nie wiem, czy to będzie widać. Się zaraz postaram. Um, no, tylko że kamera nie wyłapuje tego, że ruszyłam kwiatkiem i zebrał się... Jak to powiedzieć? Kropelki? Rosy? Wiem, że nie rosy, ale wiecie, o co chodzi? Ja ludzkim okiem widzę kropelki, aparat nie chce ich złapać. No, halo, fokus.
No nie, ja, ja nie widzę, żeby to łapało. A to tylko dlatego, że ruszyłam kwiatkiem. Tak, aromacik się zebrał w postaci kropelek. O, tutaj widzę. Coś tam robisz, no to dobrze, to dobrze. O, chojeczko, listeczek, Boże, malusi taki. <laughs> W końcu, w końcu, bo ona tutaj wącha robi, no nie? Wącha robi, ale tak jakoś zapomniała, żeby na tym wąchu jakiegoś liścia stworzyć. No to w końcu tworzy, to dobrze. To dobrze, no i tak. Tutaj nowy listek. O, Epipremnum pinnatum veriegata. A gdzie jest... Yy... Jak to idzie zaraz? Aha, dobra, bo to jest z tego przedniego, a to jest z tego tylnego. No to najnowszy liściu to jest ten, tego znamy, a z drugiego pędu no to ten. No to się właśnie poznaliśmy, tak, dokładnie. U, Yuzu. Yuzu, gdzie ty tam tym liściem? Poka, no to tu może. Boże, gigantyczne liście robi ten Józek, naprawdę. Gigantyczne. A gigant jak? No, <laughs> gigant po swojemu. Giganta będę musiała stąd przestawić. Nie dlatego, że jest tak o liściem zasłonięty, nie, nie. Tylko dlatego, że Lusia jak się kładzie, to widzicie, co z nim robi? To, to, to Luśka go tak uszkadza, więc żeby go nie uszkadzała bardziej, ja go ym, zabiorę, przestawię. Coś gdzieś tu wykombinuję, albo nie wiem, do małego boksa się go wciśnie, nie? Niech przystawi, y, przy, przysłoni y, nam te... Lucinda. Lusieńko? Halo? Matka, ja teraz będę drzemać, ja jestem chorutka? Proszę mnie nie ruszać. No, myślę, tu go wstawię, nie, niech zasłoni te plamy. Będzie git. Tak, słuchajcie, tutaj postanowiłam <laughs> tego naszego biednego trupa. To jest ten... O Jezu, znacznik nie w tą stronę, Boże święty. Świat przeciwko mnie. O, to jest ten. O, Boże, po prostu wam powiem. Forgetti W S Jaos X. Pomyślałam, że wstawię go po prostu w kubeczek z wodą. No i niech on sobie tam pije, bo on jednego korzenia stracił i tak dalej. Mówię, dobra, może, może w ten sposób podżyje po prostu na wodzie, ukorzeniając się. O, o to mi chodzi, no nie, żeby tam sobie korzonków dorobił. No i co, tutaj nic posłucha, natomiast tutaj w tym, no idzie, no idzie, mamy liście, tylko że on jest w drugą stronę obrócony. Ja już go pokazuję, tylko go wpierw jakoś tak trochę... O! No ładny, no, no, no ładny, tylko że tu strasznie długo ja czekam na jakiekolwiek, wiecie, efekty, no nie? Tutaj też było fajnie, O, tutaj, no nie? I już też koniec. Ja już tu więcej nic nie widzę, żeby... A nie, przepraszam. Coś tu się wydarza. O, tutaj, wła- właśnie tu, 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 tu. Właśnie tu w tym miejscu, no dobra. No i tak, zabrakło mi czasu w tygodniu. Znaczy, <laughs> mówiąc szczerze, zeszły tydzień był bez czasu. <laughs> No właśnie, więc nie posadziłam. Nie posadziłam, mimo że chciałam. Autentycznie to był mój plan. Mówię, e, posadzę ja. No natomiast przynajmniej tyle fajnie, że jeden nam zrobił liścia, więc dobrze. Tam drugi widzę, że, że w drodze. To dobrze. Tutaj co? No tutaj to... Tutaj to w ogóle szkoda słów. Tak, tak. Ten wariat coś tam, coś tam próbuje robić, tak? No i cały czas tutaj biedny w kłakach ten mm, luksik. Tam też widać, że w środku on coś produkuje. No a tak to ogólnie to tutaj całe te wszystkie liście są tak bardzo w kłakach. O, tej oto pani, że dajcie spokój, no dajcie spokój. No tak to właśnie wygląda. Ktoś mi podrzucił zabawkę. A, kot. No tak, to, to luśkowy kot, wymymlany taki. Yy, tak, no i co więcej, hmm, z takich roślinnych dupereli to na początku tygodnia miałam chwilę, to coś tam sobie porobiłam. Nie, niepotrzebnie w kuchni, trzeba było tutaj coś porobić. No ale coś tam, wiecie, sobie w kuchni porobiłam. I tak naprawdę reszta tygodnia, no i no, tutaj o, te wsadziłam, te, tego antka, no nie. Wiadomo, cyca umyłam, chociaż nie wiem po co, bo tam przędziorki robią co chcą, więc, więc zmarnowałam czas ewidentnie. <laughs> Zaraz pójdę, zmarnuję go jeszcze raz. No nie, no porządnie go umyję, mówię, z- zrobię oprysk, wstawię po prostu pod prysznic, niech on tam sobie nawet cały dzień siedzi, nie? I obsycha z tego oprysku. I nie wiem, no, no zobaczymy. Już byłam, już byłam naprawdę święcie przekonana, że jesteśmy na dobrej drodze z tym cycem. Ale widzę, że nie. <laughs> Nie bardzo. <laughs> Tak, tak, tak. Po, pocieszyłaś się dwa czy tam trzy tygodnie? No to ci starczy. No właśnie, to ci starczy. Lusiek dalej bierze ten steryd. Kurde blacha. No tak mi jest jej szkoda, bo wiecie, pije jak smok. Je po prostu jakby była wygłodniałym dzieckiem z, z Etiopii, że tak powiem. Non stop by coś jadła. Dramat to jest, bo to wiecie, yy, jest przykro, no nie, bo ona się mocno doprasza o jedzenie i człowiek od razu, no chyba jest głodna, nie? Ale wiecie, z drugiej strony, no nie możemy jej tyle karmić, ile ona by chciała, bo i tak już nam lekko przytyła, nie? Odkąd jest na tym sterydzie. No naprawdę, no to jest, to jest, to jest dramat. No zobaczymy, bo teraz w czwartek mamy wizytę i, i zobaczymy co dalej. No ja myślę, że coś jeszcze trzeba będzie zrobić, bo ją wciąż swędzi. Nie będę wam pokazywać, bo szkoda mi ją męczyć. W zeszłym tygodniu wam pokazałam, jak ona tak jakby dostawała skurczu, nie? Tak ją łapie.
No to wciąż to jest, tylko to się przemieszcza, raz jest bardziej z, z przodu, no nie, raz bardziej z tyłu, raz bardziej z boku. Wczoraj na przykład miała na brzuchu. Także to, to, to nie jest tak, że to jest w jednym miejscu, no nie? No w każdym razie mimo, mimo braku leków wciąż jest tak słabo. No biedna Lusia, naprawdę biedna. Tak mi jej szkoda, wiecie, to, to jest dobry piesek, no nie? I ja wiem, że teraz to tak się, że każdy tak mówi, no nie, no bo w porównaniu z Tośką, Lusia to jest złoty piesek, naprawdę. Tośka to jest taka, wiecie, cholera jedna chodząca, no nie? Ona, wiecie, was podgryzie, za spodnie was pociągnie, no nie? Za rękę was pociągnie z zębami, no nie, żeby, wiecie, usiąść. Nie ugryzie, tylko złapie zębami i będzie ciągnąć, żeby zająć się Tośką, nie? To, to mniejszą. Tak. A to wiecie, a to was nakrzyczy, no nie? A to wejdzie na was i będzie, wiecie, skakać po was, no nie? A taka, wiecie, taki <laughs> łobuz taki, no nie? Lusia taka nie jest. Lusia jest bardzo przytulna, bardzo potulna, bardzo taka, wiecie, kochana, no nie? Ona, wiecie, zobaczy motylka, już się cieszy, biegnie za tym motylkiem. Takie dziecko szczęścia, nie? Więc wiecie, tak tym bardziej jest mi jej szkoda, że z jednych leków do, do drugich, no nie? I to takie już po prostu, nie wiem, niech już się zacznie ta jesień, nie wiem, niech wymrozi jakieś te chwasty, co ją tu złapała alergia na te chwasty i będzie, będzie lepiej po prostu. Bo na przyszły rok już mamy plan, żeby na miesiąc przed, to tak mniej więcej przynajmniej w czerwcu, może nawet chwilę przed rozpoczęciem czerwca zaczniemy jej podawać leki. Coś powiedzmy typu jak Zyrtec. No nie, chociaż to nie jest jeden do jednego, ale to tak wiecie, no nie sterydowe, no nie? Nie, nie sterydowe, takie właśnie alergiczne. No mo- może to co da. Tak. Co więcej, no w, w, w zeszłym tygodniu Bożym udało mi się, o Boże, Boże, w, w, w końcu skończyć ten zatajone grzechy, ukryte grzechy. Boże święty, jakby... <laughs> Powiem tak, ja ze swojej strony wciąż nie polecam, bo to nie jest typ serialu, który, który jest w moich gustach. Jak się komuś taki typ podoba, to w porządku, mi nic do tego. Ja mówię o swoich odczuciach, a propos tego, co ja lubię. O mój Boże, nigdy więcej. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że zakończenie nie dość, że drętwe i jakby spodziewałam się tego, no nie, tutaj nie było czego się spodziewać i tak właśnie było, więc rozczarowana za bardzo nie jestem. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że zakończenie sugeruje nam, że tego będzie kontynuacja. Mam nadzieję, że nie, ale, ale zakończenie jakby sugeruje to bardzo mocno. Idzie sobie księżniczka teraz. Tak, tak, tak. O, nie, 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 nie drapul się! Nie drapul, bo to nic nie da. Nie będzie lepiej, jak się będziesz drapać. Nie będzie lepiej, ja wiem, że cię drażni. Nie drapul.
No nie drapulą. <laughs> No dobra, to ty mnie podrapul. No także... No nie, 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 nie. <laughs> To nie jest serial dla mnie, zdecydowanie nie polecam. No mówię, wy- wykończyłam to tylko dlatego, żeby zobaczyć, co tam się będzie dalej działo, no nie? To mógłby być naprawdę dobry serial, gdyby wyciąć te wszystkie sceny, które są laniem wody i tak dalej, no nie? I gdyby to tak trochę bardziej skondensować, to to nawet by było dobre, nie? Mimo tego, że zakończenie jakby... Zakończenie jesteście w stanie się domyśleć. Nie powiem, jakie jest, bo może jednak ktoś by chciał sobie to obejrzeć. No nie? Po, pomarnować trochę czasu. <laughs> Ja mówię, to jest tylko moje zdanie. W każdym razie, yy, no to, to mógłby być dobry serial, ale no według mnie no, no nie jest, no nie jest, no nie jest. No i włączyłam sobie yy, jakiś taki dokument o Korei. Nie pamiętam nazwy, to jest jakieś nowe. Więc powinno wam wyskoczyć na Netflixie w razie co. No i powiem wam, że jak ja się spłakałam i wyłączyłam. No uznałam, że jestem i tak już zbyt zmęczona, wiecie, wszystkim. No nie, i to mnie na pewno nie, nie zrelaksuje, mimo że ja lubię taką tematykę, wiecie, jakichś zbrodni, porwań, wiecie, jakichś takich, no, mało sympatyczne tematykę lubię, no nie? To tutaj, no, muszę przyznać, grubo, grubo, grubo. Tutaj ciężko jest powiedzieć, wiecie, z zachwytem polecam, bo tematyka jest naprawdę, no, okrutna, bardzo okrutna. Yy, bardzo dobry dokument, powiem. No nie, to, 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 no, spłakałam się, mówię, dobra, na, na razie pas, na razie pas. Ja to obejrzę całe do końca, koniecznie. Koniecznie, bo to, no, to, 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 to jest dokument, więc to jest coś, co ja w pierwszej kolejności bardzo chętnie obejrzę, bo przynajmniej tutaj wiem, że ja nie oglądam fikcji, tylko coś, co się działo naprawdę. Tym bardziej jest to dla mnie przerażające, że to się wydarzyło naprawdę. Tam jest kilka, podczas tego serialu jest kilka historii, które się wydarzyły naprawdę. I, i pierwsza mnie rozwaliła. No nie? Jakie są kolejne, nie wiem, bo, bo nawet nie, nie do końca dokończyłam tą pierwszą. No, jeżeli reszta będzie tak samo mocna jak ta pierwsza, to obawiam się, że długo mi zajmie, no nie, bo to jest naprawdę bardzo delikatna tematyka. No nie wiem, co będzie dalej, no nie, ale tak tylko mówię wam, że, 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 że ten pierwszy, ta pierwsza historia, no rozwaliła mnie. Cho- chociaż może gdybym nie była tak zmęczona, to nie byłoby tak źle.
No nie w sensie, że wiecie, że nie płakałabym aż tyle. Ale mówię, no to trzeba mieć mocne nerwy. Mocne nerwy, od razu mówię, że to jest dokument, ale to trzeba, wiecie, no, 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 my, myślę, że tak, tak bardzo mocno empatyczne osóbki jak ja będą też ryczeć jak ja, bo to Jezus. No nie powiem co, ale jak chcecie, to sami zobaczycie. I co więcej, w czwartek, w czwartek się widzimy, tak? Po co to, to włoski w oczko wchodzą, Bozie, Bozie. Moja malutka. Skrzywdziutka taka, tak, nie dość, że piesek głodny, to jeszcze pieska swędzi. I piciu się chce, tak. I matka teraz gada i drzemać się nie da. No, no tak. W czwartek się widzimy, bo projekt Krzem. Także ja to sobie jakoś tak z czasem zorganizuję, żeby, żeby na pewno się w czwartek pojawił projekt Krzem, bo to już będzie ostatni czwartek miesiąca. Chyba że coś znowu pomieszałam, bo tak też może być, ale no nie, nie, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że ten czwartek jest ostatnim czwartkiem miesiąca, więc to by było tak. W ogóle wakacje się kończą. Dramat, jak to szybko przeleciało i muszę wam powiedzieć, mimo że ja wiem, że wy wiecie, bo przecież wychodzicie z domu, okna otwieracie, więc wiecie, ale Boże, jak zimno! Ja to po prostu muszę. Ja jestem tak niezadowolona. Ta wiosna była tak zimna. Te lato było tak bardzo beznadziejne, nijakie, zimne, takie, wiecie. No ile mieliśmy dni takich typowo upalnych, jakichś takich, no nie wiem, albo takich super przyjemnych, no kilka dosłownie. No nie, w sensie, no mi raczej chodzi o te takie upalne dni, bo przecież e, kilka lat e, wstecz, tak, mieliśmy prawie że Hiszpanię w Polsce, było bardzo upalnie, a teraz te lato w mojej ocenie przypominało raczej taką wczesną wiosnę. Szczególnie, że tak, w ciągu dnia no może fajnie ciepło, spoko, ale noce zimne. No, dramat. Jestem bardzo niezadowolona, nie podoba mi się to. Te wakacje takie, takie nijakie. No nie wiem, mam nadzieję, że jak gdzieś wyjeżdżaliście i tak dalej i nie było to gdzieś za granicą w, w, w ciepłych, w, cie, w ciepłych jakichś krajach i tak dalej, to że dobrze spędziliście czas, bo jakby no, no zimne to lato, nie podobało mi się. Niech już się kończy po prostu, niech przyjdzie jesień, nie? Wyjmiemy sobie dynię, tak, kocyki w dynię też sobie wyjmiemy. O, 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 tak, bziucha, bziucha, bziucha. Bziucha, bziucha. <laughs> Jak ten żul. Oparta, nie? Matka, bo ja lubię, jak on mi szumi, ten oczyszczacz powietrza. A ty wiesz, że ty nie powinnaś się tak na nim kłaść? Bo on powinien mieć dostęp z każdej strony. Dobra, matka ma z innych stron, tam tutaj. Lusiaczka, niech mi szumi.
Nie, tak. No i co? W ogóle to w sobotę tak zmarzłam. Boże! Ubrałam się, no i wydawało mi się, że adekwatnie, no nie, wiecie, spodnie, bluzka, założyłam sobie bluzę taką, no cienką, ale nie najcieńszą, no mówię, w razie co zdejmę, a tak to chyba wydaje mi się, że będzie git. No nie było mi git, bo mi zimno, Boże święty! Co to ma być? Co to ma być? A którejś nocy w ogóle w tygodniu było sześć stopni w nocy? sześć stopni w nocy w lato! Ja rozumiem, że się kończy to lato, ale no bez przesady, no. Dramat po prostu. Nie podoba mi się ta pogoda. Co to się dzieje? No nie wiem, może dzięki temu chociaż będziemy mieli, wiecie, zimową zimę? No nie, nie wiem, jakiś śnieg, coś na minusie, coś tego typu, nie? Fajnie by było jakoś tak trochę, no nie wiem, bo my żyjemy w umiarkowanym, a ja to jakoś tak nie widzę tego umiarkowania. Albo zimno, albo gorąco, a w, ty- a w tym roku to jakoś tak jest głównie zimno. Dramat jakiś po prostu, nie podoba mi się. Tak. Co, Wincy? Bo ty mnie rozpraszasz, tu ogonkiem się cieszysz. Co? Pić się znowu chce? Czy jeść? No tak, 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 tak. No i co? Z mojego co, cotygodniowego czesania nic nie wyszło. Mówię, nie będę jej um, szarpolić, nie będę się z nią ten... Bo to wiecie, no to, to... No ja wiem, że ją to nie boli, ale co ja ją będę ruszać, wiecie, tam gdzie ją swędzi jakąś szczotą, nie? No, także trudno. Także trudno. Co więcej? Nie wiem, co więcej, słuchajcie, tak naprawdę. Oho, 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 atakuje mnie to. Atakuje mnie to. Dobra, no weź, bo ja nie wiem, gdzie cię dzisiaj drapać. Bo ty rano miałaś z boku, a teraz widzę bardziej z tyłu. Eee, no nie wiem, słuchajcie, co jeszcze. No mówię, nudy, nudy u mnie straszne, bo to no, no nie mam co wam opowiadać, o po prostu tak powiem, no nie, więc to jest takie nudne. No, roboty dużo, czasu mało, na roślinki też czasu mało. No mało, no mało, no co poradzisz? No nic nie poradzisz. Tak się żyćko układa, tak się pozmieniało i o. No. Dobra, słuchajcie, ja idę w takim razie z cycem umyć to to, tatałajstwo. Ech, Boże, opryskać na tego przędziora i niech on tam sobie jakoś radzi, chłop, no nie wiem co. No, tak trzeba będzie zrobić. <laughs> No, w każdym razie, kochani, życzę wam bardzo przyjemnego całego, całego tygodnia. My zobaczymy się w czwartek z projektem Krzem, bo będzie to już ostatni czwartek miesiąca. No i co? No buziaczki i do zobaczyska. To pa!